Jeśli nie lubicie, kiedy Wasze kalendarze niszczą się w torebce, to ten film jest właśnie dla Was. W dzisiejszym filmie chciałam Wam pokazać planer. Został on wykonany, planer kalendarz, został on wykonany na inspirację do Fabryki Weny, więc już w tym momencie Was serdecznie zapraszam na kanał Fabryki Weny, jeżeli chcecie zobaczyć, jak został wykonany, ja dzisiaj Wam pokażę. Oczywiście, jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, bardzo serdecznie Was witam i zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału i pamiętajcie, żeby zostawić komentarz. Zaczynamy! Kalendarz jest na sprężynie zbindowany. Jego okładki są zalaminowane. One są zalaminowane na takiej folii niezbyt grubej, w laminatorce takiej zwykłej biurowej i dzięki temu te okładki będą troszeczkę bardziej trwałe. Ale żeby tak nie do końca zrywać ze scrapbookingiem, scrapem, z tymi wszystkimi materiałami, to zalaminowałam papier scrapowy, także jest on i ładny, i użyteczny jednocześnie. Tutaj wykorzystałam złocenia i też dzięki temu, że te złocenia są po prostu pod tą, o tutaj teraz lepiej widać, pod tym laminatem, no to też właśnie dzięki temu to będzie trwalsze. Dobra, no to pokażę Wam, jak wygląda. On troszeczkę się różni, bo go troszeczkę uzupełniłam o niektóre elementy, na przykład właśnie o tę gumkę, niż to, co zobaczycie na kanale Fabryki Weny. I co jeszcze Wam tutaj powiedzieć? On jest specjalnie zrobiony dla mojej przyjaciółki, także tutaj wiele rzeczy, które będą w środku, to one są jakby spersonalizowane i też zrobione na życzenie. No, także tak. Wykorzystałam kolekcję Mintay, no, która myślę, że, że jest taka fajna, akurat na całoroczny kalendarz pasuje. Biała sprężyna. I tej dodatki dawałam złote, dlatego też to jest złota gumka, właśnie złoty napis. Gumeczka i z tyłu są, jest przyczepione na nity, też złote. Dobra, otwieramy. Oczywiście tutaj z drugiej strony mamy drugi, drugą stronę papieru. No i tutaj to jest to jedyne takie ograniczenie, że najlepiej zalaminować jeden arkusz i wtedy musimy sprawdzić, który arkusz nam pasuje tak, żeby miał też ładną drugą stronę. Właśnie dla mnie fajne jest to, że tutaj jest takie bardzo zdobne, natomiast ta druga strona jest taka bardziej stonowana, dlatego uznam, że ten arkusz tutaj będzie się yy, najlepiej do tego nadawał. Pierwsza strona to strona tytułowa i ona też została przepuszczona przez laminarkę z folią. Tak jak widzicie, tutaj ten yy, napis się błyszczy. To jest taki trik, <laughs> taka rzecz, którą się nauczyłam od mojej koleżanki Agaty Holdenmajer, ponieważ te kalendarze, one są drukowane tutaj, myślę, że w całości, a na pewno ta pierwsza strona jest drukowana na drukarce laserowej, dlatego właśnie ten toner świetnie się tutaj sprawdza do tego, żeby żeby wykorzystać to do złocenia właśnie. Ja mam w domu tylko drukarkę atramentową, dlatego też no, ja takich złoceń za bardzo robić nie mogę, także jak się nadarza taka okazja, to czemu z niej nie skorzystać, a zawsze to fajnie wygląda, też na złoto, tak żeby tutaj w całość tego kalendarza to wszystko, no żeby to wszystko po prostu nam grało. I teraz tak, to jest wkład z fabryki Weny, można sobie zamówić yy, zbindowany, niezbindowany, ja go oczywiście zamówiłam niezbindowanego, dostałam do tego dwie okładki z Bermaty, których tutaj nie wykorzystałam. I tak jak widzicie, początek to jest po prostu przegląd, przegląd całego roku. Mamy tutaj cały rok, tak żeby można było tutaj sobie spokojnie wszystko zaplanować i takie najważniejsze rzeczy zrobić. I teraz tak, ja tutaj też na prośbę mojej przyjaciółki podzieliłam ten kalendarz na kwartały, z tego względu, że ona będzie chciała sobie zapisywać tutaj cele kwartalne, co też jest bardzo fajne i do czego też się przekonuję powoli, że też będę próbować tak robić. Z tego względu, że no, można, zaplanujemy coś na cały rok, ale też warto właśnie planować na ten krótszy czas i też co kwartał, co trzy miesiące sobie te cele sprawdzać, co nam się udało, a co nie. I też możemy wtedy rozplanować sobie to wszystko, to, co mamy do zrobienia cały rok, możemy rozplanować na kwartały. I teraz tak, oczywiście to będzie taki bardzo użytkowa rzecz, więc też tutaj różne rzeczy będą chowane. Dlatego zrobiłam kopertę. Koperta jest papierowa, z tym pięknym motywem kocyka i jest zapinana na to zapięcie velcro ze Scrapcesoriów, malutkie. Bardzo fajnie, myślę, że tutaj się sprawdza i sprawdzać się będzie. Także i jeszcze ta koperta jest podniesiona delikatnie o jedną ósmą cala, także jest taka delikatnie trzy D. Dobra. I teraz tak, tutaj mam, tutaj wsadziłam też te, mm, te karty, bo uznałam, że, że w sumie fajnie tutaj później coś zapisać, komuś przekazać, tak, w formie jakiejś tam wizytówki czy, czy jakiejś tam wiadomości. I na tych przekładkach są kieszonki. Tutaj mamy pierwszą kieszonkę, taką dolną. Ja to zrobiłam już po zbindowaniu, tak żeby tutaj to bindowanie mi nachodziło na kieszonkę. I tutaj każda z tych przekładek ma też ym, tab. To jest zrobione dziurkaczem, to jest dziurkacz z Craft Weny, który bardzo, bardzo lubię. I sam dziurkacz po prostu daje nam taki elemencik, czyli tab, tak jak widzimy. I do tego potrzebne są jeszcze folie, takie naklejki, które tutaj naklejamy razem z, z tym tabem. I to też jest jakby taka dodatkowa fajna rzecz, która nam ten kalendarz sprawia, że on jest bardziej trwały, bo tu też nam to się nie będzie niszczyć, natomiast same przekładki są po prostu pozostawione jako papierowe.
I teraz tak, tutaj mamy parę stron mm, z takiego, no, takiego wkładu w kropki. Ja ten wkład w kropki drukowałam na takim zwykłym papierze. Jeżeli chcecie taki, taki wzór kropek, <laughs> to zapraszam na moją grupę na Facebooku Scrapuj co ja narobiłam i tam w plikach jest do wydrukowania taki arkusz, tam od razu jest dziesięć arkuszy A cztery, także można sobie wydrukować dwustronnie. Najpierw przepuścić raz dziesięć stron, obrócić papier i znowu przepuścić i można zrobić z tego i notesy, i właśnie dodać do takiego kalendarza. Zawsze fajnie jest dodać sobie jakieś notatki albo właśnie tutaj wpisać te cele, miesię-, cele kwartalne, później cele miesięczne, czy po prostu jakieś notatki, które, które chcemy zapisać i one się odnoszą do danego kwartału. Także to jest kwartał pierwszy. I tutaj od razu dodałam coś, co u mnie się sprawdza i coś, co ja używam, czyli to jest taka, to jest taki spinacz z, ze wstążeczką, czyli to jest taki znacznik, gdzie aktualnie się znajdujemy. Ja na razie tutaj dałam to na pierwszy tydzień stycznia, czyli później możemy to sobie przekładać dalej, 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 tak żeby mamy zamknięty kalendarz i otwieramy, widzimy, gdzie mam ten znacznik, otwieramy na znaczniku i wiemy, że to jest ten aktualny nasz, mm, nasza data aktualna. Także to jest to. Tak jak widzicie, ten układ, ja bardzo lubię ten układ pionowy i też jakby tutaj mm, użyłam go tu, tutaj właśnie do mm, tego planera. Dalej mamy tutaj kieszonkę boczną, też ten cudowny sweterek, też parę kart włożyłam. Oczywiście te kieszonki są zaplanowane do tego, żeby tutaj wsadzać jakieś dokumenty, które akurat potrzebujemy schować, czy które no, chcemy mieć przy sobie, albo po prostu gdzieś skądś dostajemy i wsadzamy je tak, żeby nigdzie nam nie zginęły. I znowu przekładka. I tutaj tak samo, też parę stron na notatki. I tutaj także mamy, także tak jak mówiłam, podzielone są po trzy miesiące, cztery kwartały. Tutaj też mamy te karty, kieszonka. Tutaj starałam się, żeby to jakoś tak fajnie z sobą korespondowało. Także no myślę, że, że tutaj, zresztą kolekcja sama w sobie jest bardzo spójna, więc tutaj też dużo nie trzeba było robić, żeby to wszystko fajnie wyglądało. I tutaj znowu mamy kropeczki. I tutaj znowu jest boczna na samym końcu. I mamy tutaj wkład w kropki, ale też w tym wkładzie właśnie fabrykowym z tyłu mamy w ogóle wkład w kropki, którym no to jest taki po prostu na notatki, także jest sporo tych stron na takie notatki ogólne. Jest też ta jedna rzecz, którą ja dodałam, która tak naprawdę wyszła mi troszeczkę na końcu przypadkiem, znaczy przypadkiem, myślałam nad tym, żeby to dać, ale okazało się, że po prostu tutaj idealnie nam wielkością pasuje do tej mojej okładki, także uznałam, że to jest bardzo fajny sposób. I to jest taka Ofertówka A pięć z folii, która jest właśnie super, żeby tutaj wsadzać jakieś takie większe dokumenty, czy większą ilość dokumentów i dałam tutaj na samym końcu, także myślę, że to będzie bardzo wygodne. I teraz tak, ona nie jest zbindowana, ta kieszeń, czyli ona nie jest tutaj jakby na stałe. Tak jak widzicie, ją można wyciągnąć. I cały trik polega na tym, że jakby zrobiłam dziureczki i tutaj, nie wiem, czy to będzie widoczne, i przecięłam, tak? Tutaj o, także tutaj możemy wsadzać. I dzięki temu to nam spokojnie tutaj się trzyma, bo to nam nie będzie wypadało, ale z drugiej strony, mm, o widzicie, ale z drugiej strony po prostu możemy to wyciągać i wsadzać, także jak na przykład mamy tutaj dużo dokumentów, możemy sobie to wyciągnąć, jeżeli potrzebujemy, nie wiem, coś, coś poszukać, yy, coś dołożyć, czy w ogóle zabrać na przykład samą tylko tą kopertę, w której są jakieś dokumenty, a nie, nie chcemy tutaj całego kalendarza ze sobą brać, bo wiadomo, tutaj mogą być jakieś nasze super zapiski. No i to słuchajcie, jest koniec. Ja bardzo lubię takie notesy, które są właśnie czy obłożone, no płótnem, to już są takie bardziej też powiedzmy, że bardziej odporne, ale takie właśnie obłożone papierem skrapowym. Natomiast jeżeli nie trzymamy tego notesu w domu, to ja już przerobiłam to kilka razy, że niestety no, nam taki planer się niszczy i później po jakimś czasie nie wygląda zbyt dobrze, a jednak taki kalendarz, taki planer ma przetrwać rok. A jeżeli intensywnie nosimy w torebce taki kalendarz, to on po miesiącu już po prostu może no, wyglądać, lekko mówiąc, nieciekawie. Także myślę, że to jest bardzo fajna alternatywa do tego, żeby zrobić y, dla siebie czy dla kogoś notes, planer, kalendarz, ym, czy cokolwiek tam innego potrzebujemy. Także przepiśnik na przykład też taki może być. Po to, żeby właśnie tę formę troszeczkę zrobić taką bardziej użyteczną, bardziej praktyczną yy, i bardziej odporną. To na pierwszym miejscu bardziej odporną. Także mam nadzieję, że Wam się to spodobało, że wykorzystacie. Dajcie znać, co w ogóle o tym sądzicie, czy robicie w ogóle kalendarze, a jeżeli tak, to czy właśnie używacie bardziej takich okładek odpornych, czy też, no, czy też tutaj tylko papierem obkładacie. Też moja koleżanka Agata, o której tutaj już wspominałam, ona też obkładała na przykład taką folią do obkładania podręczników. Też oczywiście jest dodatkowe wzmocnienie takiego kalendarza, także, także tak to wygląda. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!